Centrum Aktywnego Wypoczynku Fun and Sport w Dębicy z okazji Dnia Kobiet zorganizowało konferencję na tematy zdrowia, urody i mody.
Podczas spotkania nie zabrakło prezentacji najnowszej kolekcji sukien i porad specjalistów od urody. Spotkanie zorganizowała Agata Żmuda, dyrektor przedszkola Weldon Kids w Dębicy.
My z racji tego, że prowadzimy Centrum Aktywnego Wypoczynku oraz Fundację Radosny Uśmiech Dziecka, chcieliśmy to połączyć jako akcja dla kobiet. Akcja nakierowana na nas, kobiety, jak my świętujemy, jak my obchodzimy nasze święto razem z dziećmi, bo dzieci są też zaangażowane w dzisiejsze święto, bo nasza akcja dzisiejsza jest po trosze charytatywna. Chcemy wspomóc chorujące dziecko Gabrysia i dzisiaj zbieramy datki, cegiełki i do tej akcji wolontariacko przyłączyły się dzieci z przedszkola Weldon Kids i uczniowie szkoły Weldon School, wykonując piękne kwiaty dla kobiet z okazji dzisiejszego święta.
Do eventu dołączyła Izabela Garlak z Rzeszowa, która przedstawiła swoją kolekcję sukien.
Jakie sukienki mogliśmy dzisiaj zobaczyć z salonu Igar, które prezentują nasze koleżanki z konkursu Miss Podkarpacia?
Sukienki starałam się różne, czyli takie, które nadają się dla dróżek, na wesele, dla mam, mam młodych panien i takie, które no całkiem wieczorowe na wyjście, na galę.
Sukienki zaprezentowane były przez Karolinę Zaworską, pierwszą wicemiss Polski Nastolatek 2018 oraz Beatę Czekańską, pierwszą wicemiss Podkarpacia 2018. Pięknie zaprezentowała się Miss Podkarpacia 2017 Natalia Barańska, która podzieliła się swoimi doświadczeniami z obszaru modelingu, a także łączenia go i innych pasji w życiu zawodowym i prywatnym. Młode piękności opowiedziały także o swoich wyzwaniach, dążeniach i sukcesach, prezentując niezwykłe suknie wieczorowe.
Karola, powiedz mi, dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział w dzisiejszym wydarzeniu?
No myślę, że to jest inicjatywa wspierająca każdą z nas jako kobietę i jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam w niej wziąć udział.
A powiedz mi, czego możemy życzyć wszystkim paniom?
Myślę, że na pewno pewności siebie i wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Radosna atmosfera, ciepły nastrój towarzyszył wszystkim paniom do późnych godzin wieczornych.
Myślę, że to bardzo dobry pomysł na spędzenie wieczoru dla pań, które mają zwłaszcza dzieci. Tutaj pomyśleliśmy pod tym kątem, żeby zaprosić zarówno singielki, jak i panie, które posiadają dzieciaki. Dzieciaki w tym czasie, gdy mamy odpoczywają, mogą sobie skorzystać z placu zabaw, bowlingu bądź paintballa laserowego.
Organizatorzy przedsięwzięcia zapowiadają, że takich spotkań będzie więcej.